Dobry wieczór, witam Was wszystkich serdecznie. Otóż, co chciałam Wam pokazać, farsz z kapusty zrobiony na krokiety. Kapusta kiszona, pół kilo kapusty kiszonej, jedna mała główka kapusty obgotowanej, odcedzonej i wyciśniętej. Kapusta musi być odsączona słodkiej. Cztery cebule zesmażone, wcześniej zeszklone, mięso z indyka, wysmażony farsz, a on jest bardzo dokładnie wysmażony, tylko go nie widać. Mięsko białe jest z indyka. Więc to jest wszystko na krokieciki. Krokieciki już są zrobione, proszę Państwa. Otóż co teraz robimy z tymi krokietami? Mamy dwa jajka. Rozmieszamy to tak. Proszę Państwa, rozmieszamy mocno. Jak już zawiniemy te krokiety, rozmieszamy. W każdym razie do krokietów, do farszu to się zawsze dodaje szczyptę soli, no tak, żeby było słone, i dodaje się także pieprz czarny najlepszy. I tutaj mamy, proszę Państwa, i tutaj w tym momencie biorę właśnie tą stroną zawsze, gdzie tu jest, żeby się zlepiło, tak. I fajnie w rękawicy, bo ja to w rękawicy. I później mamy bułkę tartą. Tak, ładnie w tej bułce obtoczymy, także boki odkładamy na miskę i mamy do opiekania. Bierzemy następnego, proszę Państwa, zawsze odmoczymy tu, żeby się przykleił, żeby nam się nie rozdwajał. Później go tak w koło fajnie zrobimy. Oczywiście do tylu krokietów trzeba cztery jajka. No jak ktoś robi cztery krokiety, to jedno jajko wystarczy. Bułce tartej, bułkę powinno się dobrą kupić. Tak. I później upieczymy, obkładamy. Mamy już dwa już zrobione. No w sumie można więcej, ile kto tam sobie życzy. Zawsze do takiego naleśnika, ciasto, które robimy, to takie naleśnikowe, tylko solone, niesłodzone. Zawsze ja dodaję troszeczkę szczyptę proszku do pieczenia, żeby było miękutkie, żeby były fajne. Także zaraz Wam powiem, moi kochani. Jedną ręką to wszystko robię, jedną nagrywam, to widzicie jak jest. I tutaj odkładam to, szybciutko się opiecze, trzeba mieć taki chwytacz, żeby z czterech stron opiec, czyli Musimy mieć bułkę tartą, jajka, zrobione ciasto. Na ciasto musi być ta mąka, co na pierogi, jest bardzo pyszna. Czyli robimy jak na naleśniki, każdy umie to zrobić. Jeżeli nie umie każdy, no to, to po prostu szklankę mąki, pół szklanki mleka, szczypta proszku, dwa jajka, szczypta soli, to wystarczy, nic więcej. I farsz zrobiony, tak jak już Wam mówiłam. Polecam serdecznie, pozdrawiam, Władysława Bąk, Rzepiennika Suchego.